Siemanko, my tak tylko na krótko chcieliśmy zapowiedzieć Q and A na cztery tysiące subskrypcji. Wiktor, powiedz coś więcej.
A więc zadawajcie pytania w komentarzach i maksymalnie dwie osoby mniej więcej wybierzemy właśnie w tym konkursie całym.
No, bo kto zada więcej niż dwa pytania, to z automatu jest dyskwalifikowany i chuja do czoła dostanie tylko. Yy, tak szczerze wam powiem. No, więc <clears throat> dwa najlepsze komentarze zostaną nagrodzone na pewno. Nagroda jest fajna, nie zdradzimy jaką, bo to jest tajemnica.
Niespodzianka po prostu, tak można uznać.
Tak, niespodzianka, bo jak wam powiemy od razu, no to wszyscy się napalą, kurwa, jak dzik na szyszkę. No, a to nie na tym rzecz polega. Bo po prostu bądźcie kreatywni, nie wiem, zadawajcie nam pytania takie, co by, co by byście chcieli wiedzieć tak naprawdę, nie wiem, o nas, albo o kimś innym, albo kurwa, nie wiem, o kolegach od naszego kanału, cokolwiek. Yy.
No, no, możecie nawet do Wojciecha zapytać, coś w tym stylu właściwie.
Tak, o Wojciecha na przykład możecie zapytać, możecie też zapytać, nie wiem, kurwa, ile lat ma moja babcia, no i my będziemy próbować zgadnąć, tak? Nie wiem, powiem.
Odpowiedzieć.
Każde pytanie się liczy, tylko że im bardziej kreatywne i bardziej takie
Popieprzone w sumie również.
złożone, no to tym, tym, tym lepszy, no lepiej dla ciebie, tak? No bo wygrasz coś w konkursie. I dam ci jeszcze taką niespodziankę, jak się dobrze polubimy, to może jest szansa, że będziesz mógł wystąpić z nami na jakimś posranym naszym filmie lub w horrorze na przykład gościnnie.
Jed... No właśnie.
Tak jak ostatnio kolega tutaj Wiktora.
No bo akurat mamy jedno, jed... no tak, jedno miejsce wol... Zwol... jakby się zwolniło właściwie.
Czy nie jedno, bo więcej ich jest.
No dokładnie.
Znaczy u nas jest rotacja, jak w L G.
Dokładnie. Ogólnie odpowiemy na wasze pytania całkowicie, jak kanał przekroczy cztery tysiące subskrypcji, wtedy odpowiemy.
Albo będzie równe cztery tysiące, nie?
No tak, wtedy będziemy coś właśnie kminić właśnie w tym kierunku, tak.
No bo to jest jakby nie patrzeć Q and A na cztery tysiące subskrypcji, a, a nie odpowiemy wam, jakby przykładowo będziemy mieli trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo tego, tej jednej subskrypcji będzie brakować, tak? Jakby nie patrzeć. Nie wiem. Także jak chcecie, to zakładajcie fejkowe konta nawet, kurwa, coś, róbcie co chcecie. No, ale, ale musi, musi być cztery K.
Byle było.
Yy, ogólnie macie czas na, na pisanie komentarzy do dwudziestego pierwszego czerwca do... No dobra, nie będzie do północy. No i, no i tyle, nie? Żegnamy się z wami i do zobaczyska.
Jo.